Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Punkty A i C są wierzchołkami trójkąta równoramiennego ABC, w którym AC równa się BC. Podstawa AB tego trójkąta zawiera się w prostej równaniu y to jest 1 druga x plus 3 drugie. Oblicz współrzędne wierzchołka B tego trójkąta. Zacznijmy od zaznaczenia w układzie współrzędnych informacji, które otrzymaliśmy z treści zadania. Mamy oś x, mamy oś y. Punkt A ma współrzędne minus 1 na x, 1 na y, czyli tutaj mamy A, minus 1, 1. Punkt C ma współrzędne 1, 9, 1 na x, 9 na y, mniej więcej tu będzie 9. Tu będzie nasz punkt C. I ponadto wiemy, że podstawa AB tego trójkąta zawiera się w prostej o równaniu 1 druga x plus 3 drugie. 1 druga x plus 3 drugie to jest prosta rosnąca, przechodząca przez 3 drugie na osi y, gdyż wyraz wolny wynosi 3 drugie. Czyli to jest taka prosta. Y równa się 1 drugiej x plus 3 drugie. I teraz zobaczmy, z treści zadania wiemy, że, zaznaczę to na zielono, że AC równa się BC. AC równa się BC, czyli gdzieś tutaj na oko jest nasze B i to współrzędne wierzchołka B musimy znaleźć. I teraz jak tego dokonać? Może nie jest to idealnie równoramienne, teraz będzie trochę lepiej, tutaj niech będzie B. Zobaczcie, co musimy zrobić. Ponieważ wiemy, że to jest trójkąt równoramienny, to wysokość poprowadzona z wierzchołka C podzieli podstawę AB na dwie równe części. Czyli tu będzie tyle samo, co tutaj. I teraz zobaczmy, jak znajdziemy ten spodek wysokości, nazwijmy go S, on z automatu będzie połową naszego odcinka AB. A mając środek i mając współrzędne punktu A, z automatu znajdziemy B. Czyli krok po kroku, jak to wykonać. Do dzieła. Czyli pierwszy krok, liczę sobie prostą prostopadłą do naszej prostej y równa się 1 druga x plus 3 drugie. Czyli jak to zrobimy? Żeby prosta była prostopadła, musi mieć odwrotny i przeciwny współczynnik kierunkowy. Taki jest warunek na prostopadłość. Czyli nasza poszukiwana prosta to będzie prosta postaci, liczba odwrotna i przeciwna do 1 drugiej to będzie minus 2x plus b. Czyli tutaj będzie jakieś minus 2x plus b. I co podstawię? Podstawię teraz punkt C, czyli za x1, za y9. Czyli 9 to się równa minus 2 razy 1 plus b. Czyli 9 to jest minus 2 plus b. Minus 2 na drugą stronę ze zmianą znaku, czyli 9 plus 2 to jest b, czyli b to jest 11. Czyli zobaczmy, nasza prosta prostopadła będzie miała równanie minus 2x plus 11. To będzie ta prosta. Ok, teraz jak znaleźć S? To będzie nasz drugi punkt do wykonania. Żeby znaleźć S, to do jednego układu wrzucam proste, na przecięciu których leży S, czyli prostą y równa się 1 druga x plus 3 drugie i druga prosta to będzie y równa się minus 2x plus 11. Zobaczmy, że mogę sobie na przykład minus 2x plus 11 podstawić do pierwszego równania w miejsce y, czyli minus 2x plus 11 daje nam 1 drugą x plus 3 drugie. Nie lubię ułamków, pomnożę przez 2, czyli mamy minus 4x plus 22 równa się 1 druga razy 2 to jest x plus 3. X na prawą, liczby na lewą, czyli 22 odjąć 3 to jest x plus 4x. Czyli 22 odjąć 3 to jest 19, to jest 5x. Dzielimy sobie przez 5, czyli x to jest 19 piątych, czyli 3 całe i 4 piąte. Czyli x ma współrzędne 3, x jest równe 3 i 4 piąte. Teraz, żeby policzyć y, wstawiam sobie tutaj za x 3 i 4 piąte, czyli nasz y to jest minus 2 razy 3 i 4 piąte plus 11. Czyli y to jest minus 2 razy 3 to jest minus 6, minus 2 razy 4 piąte to jest minus 8 piątych, czyli w sumie będziemy mieli minus 7 i 3 piąte. Plus 11, czyli minus 7 i 3 piąte plus 11, to nam zostaje, od 11 odejmujemy 7 i 3 piąte, czyli będziemy mieli 3 i 2 piąte. Czyli mamy już współrzędne punktu S, wynoszą one odpowiednio 3 i 4 piąte oraz 3 i 2 piąte. Jak znaleźć współrzędne punktu B? Współrzędne punktu B oznaczmy poprzez na przykład x, chociaż tych x'ów to już było dużo, to oznaczmy sobie przez małe a i małe b. I teraz musi zajść taka zależność, że minus 1 plus a na 2 musi dać 3 i 4 piąte i 1 plus b na 2 musi dać 3 i 2 piąte ze wzoru na środek odcinka. Czyli tutaj sobie policzę minus 1 dodać a na 2 daje nam 3 i 4 piąte i podobnie 1 plus b na 2, czyli to plus to na 2 daje nam 3 i 2 piąte. I teraz co robimy? Rozwiązujemy. Tutaj mnożę, może pierwsze równanie minus 1 plus a na 2, mnożę stronami przez 2.
Czyli mamy minus 1 plus a równa się 2 razy 3, 6, 2 razy 4 piąte to jest 8 piątych, czyli będzie 7 i 3 piąte. Minus 1 na drugą stronę, czyli a to będzie 8 i 3 piąte. I teraz tutaj znowu mnożę przez 2, czyli mamy 1 plus b, to się równa 6. 6 i 2 razy 2 piąte, czyli 6 i 4 piąte, 1 na drugą stronę, czyli b to jest 6 i 4 piąte odjąć 1, czyli 5 i 4 piąte. Czyli punkt B ma współrzędne A to jest 8 i 3 piąte, B ma współrzędne 5 i 4 piąte i to jest nasza odpowiedź.